KeczupyTV, najlepsza telewizja we Wrocławiu.
Sprawdzajcie to. O. Dzięki.
Dzięki bardzo.
A.
I never take a day off, work around the clock, my
No, siema, siema.
Dobra, siema, Skąd jesteście?
Siema, siema. Z Warszawy.
No to niedaleko w sumie.
No w sumie sto kilometrów.
sto kilometrów, tak.
Go, godzinę jechaliśmy furą.
Jak wam się podoba jak na razie na polu namiotowym?
Jest sztos.
Jest bardzo dobrze, no.
Ludzie jak w porządku wszyscy?
No to jest, To jest co prawda jeden nam miał popilnować wódki i ją gdzieś zgubił, ale tak poza tym to są git ludzie.
Najlepsi.
Dobra, dawaj, pod koleżkami. Ej,
Dawaj jakiś temat.
No nie wiem, kurwa.
Betonowa plaża.
Betonowa plaża.
A na kogo koncert najbardziej czekacie?
Quebonafide?
Quebonafide.
I S B Maffija.
Wchodzę do Płocka i chyba tak się zdarza. Wchodzę, a tu kurwa jakaś betonowa plaża. No i myślę, kurwa, gdzie jest ten freestyle. Wchodzę, ale płynie zajebiście, piękna Wisła.
Pozdrawiam rodziców, w szczególności mamę i tatę.
A ja pozdrawiam kolegę o imieniu Dawid Staniaszek.
Ja, ja, ja pozdrawiam Annę Foltyn i Łukiego Foltyna, moich rodziców.
I oczywiście, No i Maćka Szymańskiego, który tam siedzi i nie ogarnia już trochę.
Nie ogarnia, bo jest e, pijany.
I pozdrawiam cały Płock i wszystkich,
I wszystkich ludzi z Warszawy, z Płocka i wszystkich,
nie z Warszawy, z całej Polski.
Z całej Polski, bo lubimy ich, no.
Tak. Hip-hop, hip-hop łączy ludzi.
Jestem kurwa jak Arab trzydzieści. Kurwa w mojej głowie dużo się zmieści, no bo powiem tobie, lecę tutaj z monotonią. Może być tu joint, może być tu bonio, o, ale powiem jeszcze tak łatwo. Ściągnę jointa i bonio i ściągnę tutaj jeszcze wiadro. Zajebie wszystko.
Tak sobie kiedyś tu wchodzę do życia, widzę lekarzy i drewni i ryja. Złotego dziecka to już nie zatrzyma, złotego dziecka pijać. Może nie omen, no ale nie widać. Tu Tyraela i Kejże ma wyraz. Mama już wie, że masz szczęście jak ja. Widzę wersa, bo tyle otrzyma.
Na kogo koncert czekacie najbardziej?
Tadzika.
Tadzika.
Eee, Kukiza.
A to będzie?
Kurwa, nie ten festiwal, ja pierdolę.
O ja!
Nie no, W D E. Ja na Woodstocku jestem, kurwa.
Skąd jesteście w ogóle?
Łeba, nie zno.
Ruchociny.
Dzięki, dawaj! Dzięki! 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 Dzięki!
Potrzebuję cię jak to, bez tego stałbym się hologramem. Przenika mnie radość i czytam tak słabo z jej oczu, to wiem, co jest napisane.
Ej, tutaj piwo, ej, ej, ej! Co jest moje paliwo, trzymaj to dziewczyno. Nawijam tutaj dla wszystkich, tutaj ziomali, ej, przyjechali tutaj z całego kraju.
Wszystkie łapki w górę, Płock!
Jest fajnie, rozkładam elo! Rozkładamy.
No właśnie, o to chodzi, jest zajebista atmosfera, wszyscy robią elo, wszyscy krzyczą Marek, wszyscy byli na bitwie i w ogóle jest cały...
A czujecie się tu dobrze? Chcecie, chcecie jeszcze raz tu wrócić za rok?
Dwa razy, a nawet pomyślałem, że trzy razy nawet.
Tak, yy, Powiem ci szczerze, jak przyjechaliśmy, yy, to nie było czuć jeszcze tej atmosfery.
Słabo nie wyszło.
Nie było jeszcze czuć tej atmosfery, ale teraz jest naprawdę konkretnie.
Syntetyczna gandzia mafia w betonowym buszu. Łyk, łyk, lecimy na odsłuchu.
Ej, idziemy rano do Płocka. Jest tutaj zajebista nocka. Ej, wszyscy tutaj pijemy wódkę. Wszyscy narkotyki mają i to jest skutkiem. Bo nie ma dobrych wtyków.
Karol, dawaj! Stary, my tak dużo kminimy, my się chyba kurwa zaprzyjaźnimy.
Dawaj,
dwa, jeden i... Pali się tu joint, pali się tu bluba, kurwa mój stary to Andrzej Duda, jo! Zjebał, kurwa ziom, to jest głos podziemia.
Nawet jeśli coś zakurza twoje sny. Co, co?
Trzeba żyć, trzeba żyć.
Stare przyjaźnie obracają się w pył. Co, co?
Trzeba żyć, trzeba żyć.
Powiem tobie, nad głową jest pizda, ale kurwa powiem, moja stara nawet się sapie, że świeci tutaj latara, yo. Ale kurwa, gdzie jest mój tata? Chyba kurwa w namiocie zwija bata. O, może przyleci helikopterem? Yo. A może jest tu cwelem, o.
Ale to ja sam tam kurwa popis.
I mózg się ulotnił. Słyszysz to? Śmieje się wszechmocny.
Ale tak się zdarza. Podanymi nogami chyba gdzieś tu yo, ale
Chodź na bitewkę.
Miałeś nie pić,
ale to wczoraj chyba alkoholu dawka zbyt spora była. Obok jakaś panna kima.
Ją pamiętasz?
Ledwo, nieco w lewo ziomal z dupą sucho, jakby wypił miesiąc.
Serio?
Ścinam tą pannę, kminie swoje dziwne ruchy.
Czemu przykleiłeś się akurat do tej p***i?
Jak się bawicie ogólnie dzisiaj?
Bawimy się dość dobrze, można
powiedzieć. Bardzo dobrze, o ile by nam flaszki nie zbili.
Dokładnie, bo to była taka sytuacja, że koleżce zbili flaszkę, no ale to są sytuacje, które nie, nie mamy na nich wpływu, tak oczywiście, ale, ale wiadomo, o co chodzi, nie? Następne pytanie.
Na jaki koncert najbardziej czekacie jutro i pojutrze?
Wujek Samo Zło, oczywiście. Całe życie tylko wujek Samo Zło. Ja mam nawet dziary, ale chyba nie powinienem pokazywać.
Od tego czy od Pay, no nie. Nieważne. Lajlo Szydłowiec, zobacz, to jest, podrabiany hip-hopowiec. Nie, słuchaj, słuchaj.
A jak wam droga minęła?
Strasznie długo.
Zakorkowana strasznie, nie? Zakorkowana tak, że...
Spoko.
No, no to się zależy, bo tu wszyscy z różnych stron Polski przyjeżdżają, także... Ale głównie ze
Moja sprawa, że kurwa ja jaram gandzie, ty kurwa chuj nie, sprawdź mnie. Siema, siema piona elo. Sorry, że ja mam, jestem ze Śląska i mam koper za trzy zero. Ziomek... Ziomuś, to jest chuj, jestem z Wielkopolski, mam ze Szczecina za dwa zero.
Widzę, widzę. Ciekawe, czy cię znają. Myślisz, że tak, czy nie? Tak. Sprawdzimy to? Znasz, znasz, znasz. Ej, znasz Kubana? Neku Bierna? Viva la Braga? Lute Cordas, dobrzy ludzie. Manhattan, dobrzy ludzie. Znasz hamówek? Dwa sześć trzysta, dobrzy ludzie. Za nas flaszki poszły w górę. Znasz Kubana? Neku Biernas? Viva la Braga, dobrzy ludzie. Lute Cordas, Manhattan, dobrzy ludzie. Znasz hamówek? Dwa sześć trzysta? Za nas flaszki poszły w górę.
Co do palenia mam tu manię, kurwa mać, oddalam to pytanie.
Padaj mała, tylko ze sobą kredki weź. Czuć chemię, my kanapa i Breaking Bad.
Yo, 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 ziomek mówi do ciebie, ej dawaj bita, a ja do niego, sorry, taki mamy klimat.
To jak jesteście gotowi, to łapy! Robimy to, nie? O kurwa, zobacz co się dzieje, zobacz co się dzieje. Uwalniamy szok, krajobrazy jak to jak dragi, jak po ekstazie na chore jazdy masz parcie.
Witamy, KeczupyTV z Włocławka. Skąd jesteście?
Telewizja. My jesteśmy, my jesteśmy, my jesteśmy z Szamotu, tak, no.
Daleko?
E, daleko. Ile mieliśmy? trzysta kilometrów? Coś takiego.
Trochę jest. Na jaki koncert najbardziej czekacie?
A, o, mi się w ogóle to chyba wszystkie tak... Nie wiem, Ostry, Kuban. No, Trzeci Wymiar, Kuban, Quebo.
Wielkopolski, bo jestem stąd, czyli z Płocka. A przyszedłem, ponieważ e, uwielbiam...
Nam na namiot.
Zostajesz na piwo.
No, no i sobie pijemy.
Uwielbiam piwo. Nie żartuję oczywiście. E, jaki koncert? E, myślę, że wszystkie będą dobre, a który będzie najlepszy, ocenię po.
Szukam ciągle czasu, na chłodno zebrać myśli, po głowie jedno hasło zamiast liści. Póki co żyjemy, każdy w swym małym świecie, wyczekujemy iskry, ona sama nie nadejdzie. Nie wiem, co mam robić, no bo umiem tylko pisać, szukam znów natchnienia, słowa czekam razem. Jeśli jesteś młody Polak, to ci nie jest obojętne jak ta ziemia.
Na jaki koncert najbardziej czekacie?
Na Tedzika.
A ja?
A on?
Ja czekam na poprzednioroczne koncerty. Nie no, nie czekam na, na Dope D O D. Naprawdę, Dope D O D.
Okej. A skąd jesteście?
Z Gdyni.
Ostrów Wielkopolski.
Takie Tak, no, mamy trochę, no.
Trochę daleko.
no.
Kogo chcecie pozdrowić?
Pozdrowić chcemy, ja chcę wszystkich pozdrowić i w ogóle wasze zdrówko i bawcie się dobrze, najlepiej na świecie.
A ja? Mamę, tatę, babcię, dziadka, każdego. Każdego was, wszystkich was kocham, którzy mnie oglądają. Jesteście najlepsi na świecie.
Wasze zdrówko.
I wasze zdrówko, tak jest.
Brama, bez agresji, ale dajcie to co oskarżenia o fanatyzm pustym śmiechem zbija. Żaden katolicki znicha, chociaż wierzę w Boga. Robię rap i to cała moja. Wierzę w zwykłą sprawiedliwość oraz nie ma prawa.
Witamy.
Yo, yo! Ej, to jest komentarz.
KeczupyTV z Włocławka. Na jaki koncert najbardziej czekacie?
E, na Tadasa.
Tedasa, dokładnie.
Tedasa.
Tedasa.
Tylko T D?
Tak. Czuję zapach wanilii. Wunderbaum.
Żyjesz do bólu, wyrób nie buduj od nowa muru. Żyjesz do bólu, wygrasz to próbuj. Żyjesz do bólu, ludzie z marmuru, spotkamy się w Dolinie Królów.
Skąd jesteście?
Z Gorzowa i z Torunia też! No. Po części.
Z Łodzi!
Elbląg!
Okej. Chcecie kogoś pozdrowić?
Yy, wszystkich obozowiczów tutaj w promieniu stu metrów.
I'm fucking with the peanut today heavy. So when I switch with the nine, arena smoking plenty. Oh, that smells good. On the steady, a psychopath, you control from the lemon jelly. It's so good.
Jasne lampy, jasne lampy temat.
Jasne lampy.
Dobra, dobra, kamień papier, kamień papier.
Nieważne kurwa, czy to kamień rapem. Yo, lecę tutaj z tym rapem i mogę, powiem tobie, rozpierdzielać tutaj jak kapela. Wchodzę kurwa, nie trafiłeś na żadnego cela.
Oni walczą.
Tak, tak, tak.
Podobno miałem kurwa w chuj panczy, a tu kurwa tylko są mi jakieś jasne lampy.
Put your hands up. Put your hands up.
To jest tak, wiecie, że piwko jest kurwa jasne i pełne, a że to jest zajebiście, to jest jasne i pewne i to jest proste. Kiedy wchodzę, no to gram dziś. Spokojnie możemy nawijać tutaj lampy, jakie lampy, kiedy wpadam, no to gramy sobie kotuś, ja lampeczkę sobie małą kurwa wziąłem do namiotu. Jeszcze raz i spokojnie sobie gram. Przyszedłem na bitwę i nie przepuścili mnie tam.
Sing that shit. Uh-huh, uh-huh, uh. Say what? Say what? Uh-huh, uh-huh.
Na kurwa, jak Machine Gun Kelly.
dziewięćdziesiąt bit, M V P kurwa mordo.
Cię chuj. Dobra, daję szarej bluzie.
Nie, ziomek zaraz nabija.
A, to we trzech.
Trochę więcej, ze sto dziesięć.
Ja nie nawijam w ogóle.
Yo, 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 yo. Chłopaki tutaj zajarani sklepem monopolowym, a jedyny browar dla nich to bezalkoholowy. Zapierdalam.
Get that shit, brother. Let's go. Hey yo, Polska, y'all ready for that shit? Where the mosh pit at? Hey yo, what's up, Polska? What's cracking? How you doing? What's going on? What's happening? See, nowadays I be pimping the Mackin', so the crackin'. Hey yo, what up, bro? The hardest motherfuckers, I got problems, but I fucking think you niggas wanna fuck it. You love I you better be a I said my first rap, the whole planet shut down. Lift up your mic to the next level, next level shit. You best just step in here. Yeah, I got the man. Running the roughest neighborhood and got this shit.
Elo!
Radne śledzi.
Elo! Elo! Elo!
Oh, put your hands up. Put your hands up and keep them up, motherfuckers. Shoulder to shoulder, bro. That way.
Nie dawaj jej.
Put them up. Siema Polska!
We love y'all motherfuckers.
Hey. Hey, yo, Sap, what's good, bruh? This man's kinda high out here. <laughs> Hey, yo, the flyest motherfucker in the room, yeah, you know it's me. Bitches hating on him cause he started out here locally. Hopefully, I'll be at the top soon. For now, I'm at my house, on the couch, watching cartoons. You know how much you love it when you get it in abundance. Give a fuck about a budget.
Jest to z nami, teoria spełnienia tu i teraz, tu i teraz. Przestań się zastanawiać. Tu i teraz, więc kontra kontra my, wiesz, możliwości mająca wagla zabierają. Więc zanim zamkniesz powieki na wieki, tak jest. Wykorzystaj los, to twoja życiowa szansa. Myślenia nie da się odłożyć za późno, więc może póki co przestań się do jutra. Specjalist daje ci wolności kurtkę, jeśli kurtkę, jeśli rewolucję.
Tak, jestem tutaj już drugi rok z rzędu, byłam w tamtym roku. W tamtym roku byłam jako e, oczywiście uczestnik, w tym roku jestem jako artysta. Uważam, że poziom festiwalu z roku na rok jest coraz wyższy, e, organizacja jest naprawdę bardzo dobra, pilnują co do minuty twojego występu, co jest bardzo korzystne, bo dzięki temu fani wiedzą, na którą mają przyjść i o której się kończy dany koncert. E, I jestem w zielonym hotelu, więc jest czad, także wiecie, szmaragdowa szczerość, nie? Jestem w zielonym hotelu, kozak.
Dobra, dobra, to teraz drugie takie szybkie pytanko, jakby co wiesz o Włocławku albo z czym ci się kojarzy Włocławek?
No właśnie, mi się wydaje, że ja tam byłam, ale z tego tytułu... A, ja wiem, Włocławek.
Mhm.
Y, już wiem skąd. Moja koleżanka y, z klasy tam się wyprowadziła kiedyś i kupiliśmy jej wielką poduszkę z pitusiem płatkiem z tego.
O,
Już wiem, skąd znam miasto. Wiem, że taka trochę śmieszna historia, ale to bardzo mi utkwiło w pamięci, bo e, ona jako jedyna opuściła nasze miasto wtedy, a to było takie, wiecie, jak jest się za mało lata, to się wydaje, że świat się kończy. Na mieście y, rodzinnym u mnie to był Chełm.
Dobra.
W Lubelskim.
A, a czy kojarzysz ketchup z Włocławka?
Nie, przykro mi, nie.
Dobra, to jeszcze... To
Ale znam dobry majonez kielecki.
A.
Feniks goni szczęście, gdy zmiana w rytmie czasem za czym tęsknię. Czasem czuję, że życie zamyka mnie w kolejną pętlę. Wyżej wejścia wracam znów w to samo miejsce. Jasne jak Petro, C jak Feniks goni szczęście, gdy zmiana w rytmie czasem za czym tęsknię, za czym tęsknię.
No ale patrzę się w przeciwną stronę całkiem, patrzeć na siebie nie mogę, mordę wsadzam w umywalkę i odkręcam zimną wodę coraz bardziej sobą. Nie masz wyjścia, daj mi. Każdy z tych, co z nami ruszy w bój. I każdy dzień jest ważny, ale kolejny dzień bez walki jest chuj. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na.
Bones, zamknij mordę, nam bardzo leży stylówka obecnych dwóch sławów i nawijamy do ryma. D J Flip, spin it shit.
Taki! Cały Płock pierdolone łapy w pierdolone powietrze!
Ji, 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 ji. Tu masz kapitan, yo, dawaj terrorista. Proszę o chwilę uwagi, uwaga, uwaga, frajerze, masz tylko unika. Kapitan, Bryka, cały kapitan ma muru,
Poprawiam szalik. Ej! Ty, a, cześć. Jarek założył tank top. Skończyły się żarty. Jiny! Kochany Płocku, bo tu będzie dzisiaj pięknie. Pozwólcie, że się przedstawimy. Dwa sławy D J Flip.
Na mnie zwykli mówić Aster! Kolega zwykł przedstawiać się sam.
Ludzie sztosy.
Rado radosny, nie dam przestać! Ciszy sąsiadom! Ostry język czarny, oczy
Miałem swój sen o Łodzi, jak sen o Warszawie. Oddałbym każdy pomysł, by ożywić tumany. dwa tysiące sześć, widzisz brak płeć przy tym, by wrócić życie Katie, oddałbym wszystkie bity, ile znasz przyczyn. By trwać tym na zawsze, jedna miłość, jedno życie, dedykowane prawdzie. I tu Płocku
Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Oddałbym za to serce swój czas i talent, jedna miłość dla bitów.
Zatrzymać czas i używać życia ile się da. Ile się da. I na zawsze jest być tym sam. Wtedy to ja.